Reżyser, aktorka, przebywając w Przemyślu, powiedziała, że jest jedno, jedyne zaczarowane miejsce w Przemyślu. To jest miejsce między dwiema basztami na Zamku Kazimierzowskim w Przemyślu. I tam znajduje się najromantyczniejszy, najstarszy Teatr Fredreum. Rzeczywiście naj-, najromantyczniejszy, najstarszy, bo od stu pięćdziesięciu pięciu lat, a na zamku od stu czterdziestu lat decyzją Rady Miejskiej w owych czasach ten obiekt został oddany właśnie członkom Teatru Fredreum. Proszę Państwa, i ja, zaczarowana tym miejscem od wczesnych lat młodości, kiedy to rodzice mnie prowadzili na Zamek Kazimierzowski prawie co niedzieli, tam poznawałam wspaniałych ludzi. Ludzi, którzy byli zafascynowani teatrem. Tam spotykałam swoje ciotki, wujków, kuzynek, kuzynki, kuzynów, potem także moje starsze rodzeństwo i ludzi oso-, ob-, obcych, którzy stali się potem dla mnie rodziną teatralną. Było to, jest to i było to miejsce wówczas wyjątkowe. Pamiętam bardzo wiele takich sytuacji, kiedy to przebywając jako dziewczynka na Zamku Kazimierzowskim byłam świadkiem przepięknych prób. I nie tylko prób teatralnych, ale także miejsc, w których rozbrzmiewała muzyka, członkowie grali w brydża, w szachy, inni dyskutowali na tematy teatra-, teatralne. I powiem Państwu, że byłam tym wszystkim zafascynowana bardzo i nie wiedziałam, czy będzie mi kiedyś dane stanąć na scenie. I dane mi było. Co prawda dopiero w szesnastym roku życia, ale wówczas zaczęłam swoją przygodę z teatrem. Później, za sprawą mojego kolegi, a byłego kierownika do spraw artystycznych na Zamku Kazimierzowskim, pana Stanisława Czekanowskiego, pod jego wpływem, y, zostałam kandydatką do, na prezesa Teatru Fredreum. W najśmielszych moich myślach nie przypuszczałam, że kiedyś będę takie stanowisko sprawowała. Ta funkcja jest dla mnie bardzo ważna. Bardzo ważna tym bardziej, że mam wokół siebie wspaniałych ludzi, cudownych, pełnych pasji, pełnych sympatii, przyjaźni, a przede wszystkim lojalności. Brak zazdrości, brak, y, niezdrowej konkurencji i to wszystko jest przyczyną tego, że jestem tutaj, na tym miejscu. To oni dodają mi skrzydeł i za to ich strasznie kocham.
Drodzy Państwo, chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że chciałam podziękować przede wszystkim, podziękować im za to, że są i za to, że ja mogę sprawować tę funkcję. I powiem Państwu zupełnie szczerze, na pewno się zdziwicie, co po niektórzy, że kobieta w tak dojrzałym wieku jeszcze sprawuje taką funkcję. Chciałam z niej zrezygnować, naprawdę, nawet tego roku, kiedy były wybory, ale mi nie pozwolili. No i muszę trwać. Mam nadzieję, że za ich sprawą, oczywiście na pewno za ich sprawą, będę jeszcze na finiszu swojej drogi w jakiś sposób sprawować tę funkcję. Poza tym chciałam bardzo serdecznie podziękować zarządowi i no, moim członkom z Teatru Fredreum za to, że wnioskowali mnie do tej nagrody. Szanownej kapitule, że zatwierdziła i przyznała mi to wyjątkowe wyróżnienie. Chciałam także podziękować osobom, które mnie do tego inspirowały i w jakiś sposób mobilizowały, a mianowicie obaliłyśmy z panią Renatą Nowakowską, dyrektor Przemyskiego Centrum Kultury, pewien, pewien mit. Mit dotyczący tego, że to jest niemożliwe, żeby dwie kobiety piastujące naczelne stanowisko w dwóch odrębnych instytucjach, w jednym pomieszczeniu się zgadzały i wspierały. Tak, proszę Państwa, my się wspieramy do chwili obecnej. Naprawdę, ja sobie bardzo cenię tą, to wsparcie i nie tylko pani dyrektor, ale także wszystkich pracowników, za co serdecznie im dziękuję z tego miejsca. To jest naprawdę wielka przyjemność współpracować z osobami takimi jak pani dyrektor Nowakowska, no to w końcu to jest przecież instytucja kultury, kultury nie tylko na scenie, nie tylko w teatrze, ale także w życiu takim codziennym, osobistym. I mam nadzieję, że tak mi się będzie pracować z osobami, które zastąpią panią dyrektor Nowakowską, co nie ukrywam, jest dla mnie ogromnym żalem, że już odchodzi. No ale takie bywają, takie bywa życie. Chciałam bardzo podziękować także mojej rodzinie, mojemu mężowi, moim dzieciom, moim wnukom, mojej cudownej siostrze, która jest nieco starsza ode mnie, nie mogła dzisiaj tutaj być ze względu na stan zdrowotny, ale jest najstarszą y, członkinią tego teatru.
I proszę Państwa, bardzo istotna jeszcze rzecz, a mianowicie chciałam gratulować wszystkim nominowanym do tej nagrody, mając nadzieję, że oczywiście Państwo nie będziecie musieli na tą nagrodę długo czekać. Poza tym na końcu chciałam, popełniłam kiedyś, kilka lat wcześniej, taką refleksję na ten temat, a mianowicie cisza, gasną światła, gong, kurtyna, magiczny świat rozkwitający jak kwiat kolorowymi ludźmi, których budzi scena pełna emocji. Radość i smutek, śmiech i płacz, intryga i żart, miłość i złość. I widz. Widz, który chwali, a czasem łaje. Przemierzając pochyły rynek, pokonując wysokie w poety schodów zamkową górę, jest w teatrze razem z tymi, którzy go kochają. Fredreum, mój teatr. Dziękuję Państwu bardzo.